Czy boicie się dentysty?
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku poradnika Twój Dentysta Radzi. Na początek chciałabym Państwu serdecznie podziękować za pytania, które do nas przesłaliście. Dziś te pytania zadamy naszym specjalistom stomatologom, a na początek chciałabym przedstawić też temat dzisiejszego odcinka. Będzie dzisiaj mowa o stomatologii okresu zębów mlecznych. Każdy z nas pamięta, jak to się zaczynało, jak te zęby są delikatne, jak należy o nie bardzo, bardzo dbać, bo decydują potem o tych następnych zębach stałych. Panie Przemku, chciałabym Pana zapytać, jak szeroki jest to temat, ten okres dojrzewania od strony stomatologicznej, ten początek u nas.
Dzień dobry Państwu. Temat jest ogromny. Temat jest taki. To jest nasza książka, z której się kiedyś uczyliśmy, a z której cały czas się dokształcamy.
Mała książeczka.
Mała książeczka. To jest tylko stomatologia wieku rozwojowego, więc na pewno wszystkiego nie jesteśmy w stanie w tym krótkim naszym programie powiedzieć. Natomiast postaram się takie podstawowe rzeczy poruszyć. Jeżeli będziecie Państwo mieli pytania, zapraszamy, czy to do nas osobiście, czy ewentualnie przez drogę, no, adres mailowy, czy to, czy to ewentualnie telefonicznie.
Na nasz adres mailowy programu. Witam także Panie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Lekarz stomatolog Krasimira Kornicka.
I
Lekarz stomatolog Izabela Olszewska.
chciałam Panie zapytać, z jakimi problemami spotykają się mamy w okresie wyrzynania się ząbków ich dzieci. Wiadomo, że to jest bolesność, ale jak to dokładnie wygląda i jak temu zapobiegać?
Dziecko zaczyna ząbkować między piątym a dziesiątym miesiącem życia. Średni czas ząbkowania, czyli od pojawienia się pierwszego ząbka mlecznego do ostatniego, trwa około dwudziestu miesięcy. Czyli jeśli y, pierwszy ząbek pojawił się u dziecka pięciomiesięcznego, to dziecko dwuletnie może mieć już wszystkie zęby mleczne. Należy pamiętać o tym, że y, Od momentu pokazania się w jamie ustnej korony zęba mlecznego trwa jeszcze cały czas jego rozwój, rozwija się jego korzeń i rozwój korzenia trwa jeszcze około jednego roku. Okres zębów mlecznych trwa aż do pokazania się pierwszego ząbka stałego w buzi i następuje to około szóstego roku życia. Najczęściej jest to szóstka, czyli pierwszy ząb trzonowy stały. Obecnie, teraz właśnie ze, ze względu na to, że nastąpiła ogólna poprawa zdrowotności, ogólna poprawa warunków profilaktyki wśród, wśród dzieci i w ogóle ogólnie dzieci wcześniej dojrzewają, ząbki się również wcześniej wyrzynają.
Profilaktyki
Jest to proces burzliwy. Jest to proces burzliwy i bolesny.
i bolesne.
Dzieci płaczą. Jest to, no, nie, na pewno to boli. Ząb się musi przebić przez błonę śluzową, przez okostną. Jest to bolesne. Dziecko się wtedy zaczyna ślinić, no ale są na to metody. Oczywiście czasem jest konieczność przyjścia do nas, ale większość metod jest domowych, sprawdzonych, które ewentualnie możemy polecić.
Czy to smoczki?
Gryzaczki.
Gryzaczki, które można schłodzić w lodówce i podać takie schłodzone dla dziecka. Ale też trzeba pamiętać o tym, że najczęściej te zaburzenia, które rodzice przypisują ząbkowaniu, to nie są zaburzenia związane z ząbkowaniem. Okres, kiedy dziecko zaczyna ząbkować, przypada akurat na czas, kiedy wygasa naturalna wrodzona odporność dziecka. I wtedy właśnie choroby infekcyjne, gorączkowe są często mylone z, z właśnie z, z, z wyrzynaniem się ząbków, więc pierwszy...
Z wyrzynaniem zębów. A powiedzcie mi, panie, czy to jest tak, że na przykład dziąsła zaczynają być bardziej opuchnięte?
Tak.
Tak.
Jak mama się może zorientować wizualnie, że tak powiem, w objawach?
No, większe ślinienie przede wszystkim w tym okresie jest i e, jednocześnie obrzęk dziąsła, e, zaczerwienienie. E, dziecko jest niespokojnie ogólnie, bardziej e, płacze. E, to są takie ogólne e, problemy w tym okresie podczas wyrzynania się e, zębów mlecznych. A można mu pomóc, ewentualnie są żele w aptece, które e, złagodzą ten proces,
Mhm.
żeby te zęby mleczne już szybciej i bardziej bezbolesne wyrżnęły.
One mają komponentę, te żele mają komponentę znieczulającą, więc trzeba pamiętać, żeby nie przesadzić, żeby nie przesadzić ściśle według instrukcji e, stosować te żele. No te gryzaczki, o których wspomniała pani doktor, to jest bardzo dobry sposób. E, zmrożone w lodówce przynoszą niewątpliwą ulgę. Natomiast pani redaktor zapytała się o smoczki. Do tego wrócimy, ale w żadnym, w żadnym wypadku.
No właśnie.
Jeżeli tylko możemy uniknąć smoczków, to unikamy.
Właśnie, bo to jest taki odruch chyba typowy no, u każdej mamy, prawda, że ten smoczek jakby i łagodzi, może złagodzić ból, a poza tym jest to zajęcie dla dziecka, więc nie.
Tak. Ja, moje dziecko w ogóle smoka nie znało i myślę, że większość dzieci stomatologów smoczków nie zna.
No,
Czy nie znało?
Moje dziecko również nie znało smoczka.
dlatego, że e, to jest związane, to nie.
Pani doktor, czy dzieci smoczki? Nie, nie. Proszę zwrócić uwagę, żadne z naszych dzieci.
Dlatego, że dzieci karmione piersią naturalne to już nie e, używają smoczki sztuczne. Bardziej, e, szybciej się e, po prostu e, przerzuc-, przerzucają na jedzenie łyżeczką, a smoczka nie używają, po prostu nie mają taką tendencję.
Mhm. A chciałam zapytać o taką rzecz. Jest taki typowy, y, klasyczny obrazek takiego malucha, który wkłada sobie paluszek do buzi. Czy to jest związane właśnie z okresem wyrzynania się zębów, czy to po prostu wszystkie dzieci w pewnym momencie tak robią?
E, Opuszki palców i usta są bardzo unerwione. W związku z czym dziecko, które no, odczuwa potrzebę doznawania bodźców, jest to dla niego bardzo wyraźny bodziec, kiedy ono własnym palcem, który jest właśnie unerwiony, dotknie się do ust. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jama ustna również w środku jest unerwiona, język również no, są tam um, czuciowe komórki i też ma to znaczenie, kiedy dziecko czuje ten bodziec. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to są sprawy nawykowe,
Rozumiem.
No.
prawda? Poza tym te dziąsła się swędzą, bolą, więc dziecko zaczyna odruchowo tam pchać paluszki.
Jakby się ratować.
Te, tak, no coś, coś zrobić. I, e, I oczywiście jest to fatalny moment. Jest to fatalny moment i tu trzeba bardzo pilnować, żeby dziecko nie wpadło w nawyk.
Prawidłowy zgryz, to znaczy piękne, równe zęby. To wszystko zaczyna się już w bardzo wczesnym okresie naszego życia. Jak on powinien wyglądać?
Przede wszystkim prawidłowy zgryz, jak dzieci mają już mlecznych zębów, powinny zęby być dwadzieścia, dwadzieścia mlecznych zębów w jamie ustnej są.
Mhm.
I jednocześnie mamy, jak na połowę podzielimy szczękę, to mamy dwa siekacze, jeden kieł i dwa trzonowce.
Szczękę jakby. Mhm.
Przede wszystkim ważna sprawa jest linia przyśrodkowa, żeby jednocześnie się pokrywała z linii przyśrodkowej górnych zębów, się pokrywała z linią przy, przyśrodkowej z dolnymi i jednocześnie linia przyśrodkowa twarzy.
Z dolnymi.
Żeby ta symetria twarzy była zachowana, bo to jest istotne. To jest taki pierwszy ewentualny sygnał dla rodziców, że coś jest nie tak, jeżeli ta symetria, ta symetria jest zachwiana.
To ja rozumiem, że ten zgryz... Mhm.
Drugim sygnałem, kiedy zęby górne albo za mało, albo za dużym stopniu zachodzą na zęby dolne. To też w tym momencie rodzice, jeżeli widzą, że coś jest nie tak, powinni przyprowadzić, bo tak naprawdę to to może ocenić stomatolog, bo e, dziecko, które ma pełny Pełny zgryz, czyli te dwadzieścia zębów mlecznych powinno być przyprowadzone do stomatologa bez względu na to, czy ma ubytki, rodzice widzą, że ma ubytki, czy nie ma. Na pewno to już jest no, ostatni dzwonek, bo dziecko właściwie jak ma pierwsze już ząbki, te trzonowe, czyli czwórki, piątki, jak wychodzą, powinno już przyjść do nas, żebyśmy coś z tymi ząbkami mogli zrobić, żeby je zabezpieczyć.
Zęby mleczne to nasze pierwsze zęby, zęby delikatne. Czy te zęby mogą się już tak wcześnie psuć?
No, zęby mleczne e, się psują i to bardzo często. E, najczęściej się psują z tego powodu, że dzieci nieprawidłowo są odżywiane, to znaczy e, podawane są papkowate e, pokarmy. E, potem zęby są nie e, doczyszczone, a przede wszystkim za to odpowiadają rodzice, dlatego że takie małe dziecko nie potrafi dobrze umyć dokładnie.
Mhm.
Jednocześnie e, podawane są pokarmy słodkie między posiłkami i tak samo nie są doczyszczane zęby. E, jednocześnie są e, w nocy dzieci karmione, tak samo jak karmione naturalne pierwszą, a, a tak samo i te sztuczne.
Także ciągle higiena jest tutaj na pierwszym miejscu.
Higiena na pierwszym miejscu.
Higiena to oczywiście prawidłowe uczenie, przystosowanie dziecka do tego, jak ma dbać o swoje zęby. Jakich szczoteczek, jakich past dziecko powinno używać i jaką rolę my tutaj mamy.
Powiedzmy, że nie chodzi tutaj y, o konkretną technikę mycia ząbków.
Mhm.
Y, Chodzi o to, chodzi o to, żeby właśnie dziecko było, y, myło pod, ząbki pod kontrolą dorosłych.
Ale dokładność.
Przerywa.
Żeby to nie było krótko na przykład, prawda? Bo wiadomo, że dzieciak robi to szybciutko i umyłeś zęby, umyłem. <laughs> Tylko jednak...
Mhm. Często dzieci sobie tylko moczą szczoteczki, pokazują rodzicom, że, że myły, a wcale nie jest to prawdą. A rodzice powinni przypilnować y, ten zabieg, a najlepiej w ogóle, jeżeli myją, mycie zębów jest y, taką sytuacją rodzinną, że wszyscy razem udają się do, do łazienki i myją ząbki.
Tak, bo to mobilizuje. Jest to rytuał wtedy.
Tak, rytuał domowy.
Właśnie dzieci mają taki, y, właśnie, dzieci, rytuały dają dzieciom poczucie bezpieczeństwa.
Mhm.
Celebracja takich nawet drobnych czynności daje im właśnie poczucie bezpieczeństwa i właśnie to, czego się nauczą we wczesnym dzieciństwie, dzieciństwie pozostanie nawykiem na całe życie.
Że jest to coś dobrego po prostu. A jeszcze taka rzecz, która no, ma pewnie nierozerwalny y, związek, a mianowicie prawidłowe odżywianie. Tak jak panie mówiły, słodycze ewidentnie to nie jest ten pierwszy produkt, który powinno się spożywać. Czy wapno? Wszystkie produkty, które posiadają wapno, będą to miały znaczenie? I jakie oczywiście trzeba stosować?
Oczywiście. Odpowiednia dieta, więc zawierająca za, zarówno produkty mleczne, bogate właśnie w wapń, jak i w ogóle różnorodność diety pod względem doboru składników mineralnych jest tutaj bardzo ważna.
Dlatego, że dziecko znajduje się w okresie rozwoju, rozwijają się nie tylko jego zęby, rozwija się całe dziecko i jest to y, bardzo ważne, żeby dostarczać mu y, bar-, urozmaicone y, pożywienie.
Mhm. Mhm.
Y, Tutaj chodzi też o konsystencję pokarmów, żeby to nie były właśnie papkowate. Dużo włóknistych pokarmów zapewnia zarówno rozwój szczęki, jak i oczyszczanie, samo oczyszczanie ząbków. Także jeżeli dziecko je chrupie marchewkę, je jabłko ze skórką, czy, czy, czy damy mu do, do gryzienia piętkę chleba. A to bardzo często się spotyka, że dzieci gryzą, jedzą tylko chlebek bez skórki, bo tak mamusia daje i później, później ząbki są nie dość, że obklejone tym chlebkiem, który jest popity jakimś tam soczkiem słodzonym, słodkim, to jeszcze później są niedomywane i stąd właśnie te nasze problemy później z próchnicą.
Mhm. Też słodkim, ciężkim. To jest właściwie pytanie jednego z naszych telewidzów. Czy y, jedzenie tak zwane kleiste, ale już w sensie mięsa, które zawierają dużo kleju,
Mhm.